No i tyle na dzisiaj. Idziemy teraz tutaj z tyłu, zobaczymy. Tam coś też było założone. Zaraz wam pokażę. Dzisiaj jesteśmy akurat w Rzeszowie. No i tutaj. Tutaj jest na dole. Na górze. Zobaczcie, tutaj jest. I tutaj na górze. I po przeciwległej stronie są założone nawiewy, klima. Tu jest klima na dole też. Tam klima. Także na dzisiaj koniec. Jesteśmy w Rzeszowie. Szyby też nowe powstawialiśmy. I na długie lata będzie nam to służyło. Pozdrawiam.